Mieć to w telefonie komórkowym i przy kontroli pokazać. Mhm.
Że?
Że pan premier Morawiecki
Nie jest taki głupi, jak myślisz, tak?
mu tak, że wyraźnie, zauważcie, co mówi na końcu. Wyraźnie, co mówi na końcu. Proszę bardzo, jesteś gotowy?
Ja tak, a ty?
No ja tak, proszę.
No dobra, to lecimy.
Radość mię rozpiera.
Niech cię rozbiera.
Rozbiera mnie radość.
Warto przytoczyć ten podstawowy, prawny, prawniczy argument. Nie może prawo wtórne omijać prawa pierwotnego. To tak jakby nad Konstytucją Polską postawić jakąś ustawę albo postawić jakieś rozporządzenie. Tego u nas w porządku prawnym nie przewidujemy. Warto przytoczyć ten podstawowy, prawny, prawniczy argument. Nie może prawo wtórne omijać prawa pierwotnego. To tak jakby nad Konstytucją Polską postawić jakąś ustawę albo postawić jakieś rozporządzenie. Tego u nas w porządku prawnym nie przewidujemy.
Proste.